Prezydenta Magdalena Biejat oraz ministra Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej Agnieszka Dziemianowicz-Bąk. O rozpoczęcie konferencji poproszę Magdalenę Biejat.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy tutaj z ministrą Agnieszką Dziemianowicz-Bąk, żeby powiedzieć Państwu, że mamy gotowe założenia projektu, który pozwoli wreszcie zlikwidować fundusz kościelny. Fundusz kościelny, którego likwidację obiecała koalicja, obiecały partie wchodzące w skład obecnego rządu i czas najwyższy tę obietnicę dowieść. W poniedziałek razem z marszałkiem Czarzastym i posłanką Żukowską przedstawiliśmy szokujące dane, które pokazują, że poza samym funduszem kościelnym przez 8 lat rządów PiSu z konkretnych ministerstw wypłynęło do kościoła niemal 10 miliardów złotych. 10 miliardów złotych, w które nie wliczają się ewentualna pomoc w kierunku kościoła ze strony spółek Skarbu Państwa, ani pensje dla katechetów, które opłaca MEN, bo z tych dwóch ministerstw, MAP-u i MEN-u, nie przyszły do nas odpowiedzi. To są pieniądze, które mogłyby posłużyć na wzmocnienie państwa polskiego, za które moglibyśmy zbudować 50 tysięcy mieszkań. Dzisiaj z tego miejsca apeluję do ministrów rządu, żeby przeprowadzili audyt w swoich ministerstwach i sprawdzili, jaka część z tych przepływów jeszcze pozostała po ich poprzednikach i co można zrobić, żeby je zmniejszyć. Bo, szanowni państwo, nigdzie w konkordacie nie jest napisane, że mamy obowiązek jako państwo polskie opłacać pensje katechetów, nad doborem których nie mamy żadnego wpływu, ani nie mamy żadnego wpływu jako państwa na to, czego uczą nasze dzieci. Nie jest nigdzie w konkordacie napisane, że mamy obowiązek zapewniać płatne etaty dla kapelanów katolickich w szpitalach, w Wojsku Polskim czy w innych instytucjach państwowych. Nie jest nigdzie napisane, że mamy zagwarantować olbrzymie transfery pieniężne z polskiego budżetu do Kościoła katolickiego. To, co natomiast jest zapisane w polskiej konstytucji, to wyraźne rozdzielenie Kościoła od państwa, zagwarantowanie wolności wyznania oraz równouprawnienie kościołów i wyznań, zarówno Kościoła katolickiego, jak i tych mniejszych związków wyznaniowych, o które tak ostatnio martwi się PSL. Nasze propozycje idą w kierunku właśnie wyrównania tych szans, właśnie zrównania szans wszystkich związków. I dzisiaj bierzemy sprawę w swoje ręce, przedstawiamy konkretne założenia, a o tym, jak one dokładnie wyglądają i jakie są propozycje likwidacji Funduszu Kościelnego i co w zamian, oddaję głos Agnieszce Dziemianowicz-Bąk.
Dziękuję bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, Fundusz Kościelny to jest symbol. To jest symbol braku prawdziwego rozdziału Kościoła od państwa. Rozdziału, który może być przyjazny, rozdziału, który może być partnerski, rozdziału, który może i powinien uwzględniać prawo do wyznania, do wolności tego wyznania, do braku wyznania i do wspólnego życia w jednym państwie. Państwie świeckim, państwie wolnym od nadmiernego wpływu Kościoła na nasze życie.
Fundusz kościelny to symbol, ale to też konkretne pieniądze, które są w tej chwili przeznaczane na konkretne cele. W 95% środki z funduszu kościelnego są przeznaczane na finansowanie składek na ubezpieczenia rentowe i emerytalne osób duchownych. 80% tych składek jest opłacanych właśnie z funduszu kościelnego, czyli z budżetu państwa. Takim przywilejem nie może poszczycić się, nie może cieszyć się żaden inny pracownik, żaden inny obywatel i obywatelka, który sam opłaca swoje składki na renty i emerytury, oczywiście robiąc to wraz z pracodawcą. Czas skończyć z tą praktyką dotowania, opłacania składek księży i duchownych przez państwo. 95% to są te składki, pozostała część to oczywiście pieniądze przeznaczane na ochronę zabytków czy na działalność charytatywną. Chcę z tego miejsca jasno powiedzieć, że te kwestie zabytków, działalności charytatywnej, one oczywiście pozostaną nienaruszone. Są odpowiednie fundusze, Fundusz Ochrony Zabytków, Fundusz Wspierania Organizacji Pożytku Publicznego, które mogą i powinny i będą, jeżeli nasz projekt wejdzie w życie, zasilone tą niewielką częścią obecnego Funduszu Kościelnego. Ale zasady finansowania rent i emerytur osób duchownych muszą się zmienić i muszą zacząć funkcjonować tak, jak w stosunku do wszystkich innych osób pracujących. Bo Fundusz Kościelny nie może być ZUS-em kleru. Fundusz kościelny musi zniknąć. Fundusz kościelny to w tym roku ponad 250 milionów złotych. Za te pieniądze można wybudować 20 żłobków. To ważny cel, który znacznie lepiej niż finansowanie Kościoła przez państwo może służyć wszystkim obywatelom, i tym wierzącym, i tym niewierzącym. Ale oczywiście pamiętamy o konstytucji. Pamiętamy o gwarancjach dla każdego bezpieczeństwa emerytalnego. Tak samo osoby duchowne, jak osoby świeckie mają prawo do zabezpieczenia społecznego i my nie chcemy ich tego prawa pozbawiać. Dlatego w naszym projekcie ustawy, w projekcie ustawy o wniosek, o wpis do pracy procesu legislacyjnego rządu, złożyłam taki wpis w sprawie tej ustawy kilka dni temu. W tym projekcie ustawy proponujemy prostą zasadę współfinansowania składek na renty i emerytury osób duchownych przez te osoby i przez kościoły, przez pracodawcę, jakim jest kościół czy związek wyznaniowy, i pracownika, jakim w tym przypadku jest osoba duchowna. Mówimy o tym, że chcielibyśmy, aby ten podział był 50 na 50. 50% składek opłaca osoba duchowna, 50% kościół, w ramach którego ta osoba duchowna pełni swoją funkcję, czy po prostu pracuje. Z tej zasady wyłączone będą takie osoby duchowne, które pełnią funkcję w zakonach albo na misjach. W tym przypadku, ponieważ one nie mają własnego dochodu, 100% kosztów tych składek byłoby pokrywane przez Kościół czy związek wyznaniowy. To bardzo proste, bardzo jasne, bardzo czytelne rozwiązanie, które my jako Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, ale także my jako Lewica, która tym ministerstwem kieruje i także przy wsparciu naszej kandydatki na prezydentkę, kładziemy dziś na stole. I liczymy na dobrą współpracę, bo przecież likwidacja Funduszu Kościelnego i zdrowy rozdział Kościoła od państwa to nie był wyłącznie postulat Lewicy. Lewica go realizuje, ale liczymy na wsparcie tych, którzy w czasie kampanii wyborczej w 2023 roku jasno mówili, że chcą likwidacji Funduszu Kościelnego i rozdziału Kościoła od państwa. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania? Zapraszam do mikrofonu.
Agata Adamek, TVN24. Pierwsze pytanie dotyczące konferencji. Jak panie chcą przekonać swoich koalicjantów z PSL-u, którzy komentując zapowiedź kilka dni temu, że będzie ta ustawa, mówili o tym, że Władysław Kosiniak-Kamysz walczy z Rosją, a Lewica walczy z Kościołem? I drugie pytanie do pani ministry. Czy pani podziela oczekiwanie pani Magdaleny Biejat, pani wicemarszałkini Biejat, że Andrzej Szejna powinien podać się do dymisji w tej sytuacji, w której się znalazł?
Odpowiadając na pierwsze pytanie w temacie konferencji, ja z ogromnym szacunkiem podchodzę do całej pracy i wysiłku, jakie wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz jako minister obrony narodowej wkłada w to, żeby zwiększać odporność i bezpieczeństwo państwa polskiego. Tak, to jest zadanie i to jest działalność, której jako minister obrony narodowej powinien się poświęcić w zupełności. I w związku z tym my, jako Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, my jako Lewica podejmujemy inne zadanie, które w tej koalicji do tej pory było powierzone także panu wicepremierowi, jakim jest likwidacja Funduszu Kościelnego. Bo oczywiście wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz stoi nadal i nikt nie kwestionuje tej pozycji na czele specjalnego międzyresortowego zespołu do spraw Funduszu Kościelnego powołanego decyzją premiera Donalda Tuska w styczniu ubiegłego roku. Tyle tylko, że ten zespół, do którego pracy jesteśmy cały czas gotowi, spotkał się dwa razy. Spotkał się dwa razy, nie przedłożył, nie wypracował odpowiednich propozycji. I ja rozumiem dlaczego. Ja rozumiem, że pan premier Kosiniak-Kamysz jest zajęty innymi, istotniejszymi z jego perspektywy jako ministra obrony narodowej sprawami. Ale państwo polskie, polskie społeczeństwo, polscy obywatele i nasi wyborcy nie mogą czekać. Nie mogą. I dlaczego mieliby uznawać, że skoro toczy się wojna za naszą wschodnią granicą, wojna, która toczyła się także wtedy, kiedy ten zespół międzyresortowy powstawał, dlaczego inne sprawy, tak ważne, także obiecywane przez nas wszystkich w kampanii wyborczej, miałyby poczekać? Nie muszą czekać. Sprawne państwo może robić kilka rzeczy jednocześnie. Sprawne państwo może realizować swoje zobowiązania wobec obywateli Zarówno w kwestiach bezpieczeństwa militarnego, obrony cywilnej i sprawiedliwego, zgodnego z konstytucją funkcjonowania na co dzień. Jesteśmy drużyną i my bierzemy na siebie część tej pracy, do której się zobowiązaliśmy jako koalicja 15 października.
Jeśli mogę coś dodać, szanowni państwo, 30 zespół, o którym mówiła pani ministra, zobowiązał się do przedstawienia wyników swoich prac pod koniec marca zeszłego roku. Obchodzimy więc w tym tygodniu rocznicę i uznaliśmy, że jest to dobry moment, żeby przyspieszyć pracę w rocznicę deadline'u i przedstawić gotowe założenia i naprawdę nie ma powodu, żeby się z tego powodu obrażać. Tak jak powiedziała pani ministra, jesteśmy w stanie dzielić się tą pracą, dlatego mamy więcej niż jednego ministra w rządzie. Zróbmy to razem. Zachęcamy wszystkich do zagłosowania, do poparcia tego projektu i do przeprowadzenia go przez parlament.
I ta ustawa, ten projekt jest projektem transparentnym. Jeżeli trafi do wykazu prac legislacyjnych rządu, to każdy minister będzie miał szansę się do niego odnieść w ramach uzgodnień międzyresortowych. Oczywiście przewidujemy konsultacje społeczne i liczymy na to, że wszyscy nasi koalicjanci będą chcieli pracować, współpracować i odnosić się do naszych propozycji. Być może zaproponują swoje, być może będą mieli uwagi i pomysły, jak sprawić, że ten projekt ustawy będzie lepszy niż to, co zaproponowaliśmy. Na wszystko jesteśmy otwarci, oprócz czekania i nic nie robienia. To nie wchodzi w grę. Odpowiadając na drugie pytanie pani redaktor, tak, uważam, że pan minister Andrzej Szejna nie powinien w tej chwili pełnić swoich obowiązków. Taka też była wczoraj informacja przekazana przez premiera Donalda Tuska, że co najmniej do czasu wyjaśnienia tych wszystkich wątpliwości, które się pojawiły, pan minister będzie urlopowany, to znaczy, że nie będzie pełnił tej swojej funkcji i moim zdaniem oczywiście tak to powinno wyglądać.
Ale czy powinien się podać do dymisji?
Nie powinien pełnić tej funkcji, czy to jest urlop, czy jest to rezygnacja ze stanowiska.
No to jest różnica dosyć diametralna.
W sensie praktycznym w tym czasie, kiedy te wątpliwości są wyjaśniane, tej różnicy nie ma. W zależności od tego, jak sytuacja będzie się rozwijała, pewnie będą zapadały samego pana ministra decyzje. Natomiast na pewno, i tu 100% zgody z naszą kandydatką na urząd prezydenta, z panią wicemarszałkinią Magdą Biejat, jest w naszym wspólnym interesie, nie tylko lewicy, nie tylko koalicji 15 października, ale przede wszystkim naszych wyborców, żebyśmy mieli szansę, mieli przestrzeń na rozmowy o tym, co naprawdę dla nich ważne. O projektach ustaw, o budowie tanich mieszkań na wynajem, o podniesieniu zasiłku pogrzebowego, to informacja z dnia wczorajszego, o tym, jak skutecznie zlikwidować fundusz kościelny i zagwarantować rozdział państwa od Kościoła. I tak, to jest nasze zadanie jako polityków, polityczek, żeby nie zajmować się sobą, tylko zajmować się państwem i dowożeniem i robieniem rzeczy dobrych dla naszych wyborców i naszych wyborczyń.
No to Może, żeby nie przykrywać tych najważniejszych tematów, trzeba cofnąć rekomendację panu wiceministrowi, żeby wszyscy nie rozmawiali o panu wiceministrze, żebym ja nie pytała pań o pana wiceministra. Może tak należy postąpić, bo urlop jest tylko półśrodkiem. Można zastąpić go kimś innym w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, żeby praca trwała, żeby nie było pewnego zawieszenia, z którym będziemy mieli do czynienia, jeśli pan minister pójdzie na urlop.
No ja jestem przekonana, że pan minister, czy to w czasie urlopu, czy przy ewentualnej rezygnacji, niezależnie od formy, która zostanie wybrana, będzie przez kogoś zastąpiony, dlatego że państwo musi działać. W szczególności jeżeli chodzi o Ministerstwo Spraw Zagranicznych, musi działać ten resort sprawnie. Wiem, że sprawnie działa i nie wyobrażam sobie, żeby minister Sikorski nie zadbał o to, żeby pod nieobecność któregokolwiek z członków kierownictwa ktoś inny nie przejmował jego obowiązków. Tyle w tym temacie, jeżeli o mnie chodzi.
Adamina Sajkowska, Polsat News. To jeszcze chciałam zapytać a propos Funduszu Kościelnego, w jaki sposób będziemy rozliczali swój procent, który oddajemy na różne organizacje? Niektórzy oddają właśnie na Kościół. Czy to nadal będzie możliwe?
Propozycje związane z tak zwanym odpisem podatkowym i takim sposobem finansowania Kościoła przez tych, którzy do niego należą, Kościoła katolickiego, innych związków wyznaniowych czy innych kościołów, były dyskutowane także w Ministerstwie Rodziny, ale także w innych resortach wchodzących w skład międzyresortowego zespołu. To jest pomysł, który leży na stole. My także jesteśmy otwarci na to, żeby taki mechanizm włączyć, jeśli będzie taka wspólna wola w koalicji. W tym projekcie, który myśmy przygotowali, tej możliwości nie ma. On jest bardzo prosty, po prostu przeniesienie finansowania składek na kościoły i same osoby duchowne, ale jesteśmy otwarci na temat dyskusji o odpisie podatkowym.
Pani minister, to jeszcze gdyby pani mogła uszczegółowić, kiedy na rządzie będą państwo rozmawiali na ten temat i kiedy ten projekt mógłby trafić? Czy on będzie konsultowany jeszcze, czy trafi od razu po rządzie do Sejmu?
Rządowy proces legislacyjny jest wieloetapowy. Po uzyskaniu wpisu do wykazu prac legislacyjnych rządu, na który w tej chwili oczekujemy, będzie przechodził ten projekt proces konsultacji społecznych, uzgodnień międzyresortowych, opiniowania przez partnerów społecznych. Zapewne będzie także przedmiotem rozmowy w ramach Komisji Wspólnej Rządu i Episkopatu. Następnie kolejne etapy, czyli odpowiednie komitety, w tym Komitet Stały Rady Ministrów i dopiero Rada Ministrów. Tak wygląda każdy proces legislacyjny i w ramach tego procesu oczywiście przewidziane są także szerokie konsultacje. Gdyby tak się zdarzyło jednak, że nasz projekt nie uzyska wpisu do wykazu, że nie będzie woli, nie przesądzam, że tak miałoby się zdarzyć, ale gdyby się tak zdarzyło, to nic nie stoi na przeszkodzie i nic nie stanie na przeszkodzie, żebyśmy jako Lewica złożyli taki projekt w trybie poselskim. Mam jednak nadzieję, że będziemy mieli szansę otwarcie, uczciwie i w sposób transparentny rozmawiać w ramach koalicji rządowej.
To jeszcze mam pytanie do pani marszałek Biejat. Czy nie obawia się pani tego, że będzie taki zarzut stawiany wobec pani, że Lewica rozpoczyna w kampanii prezydenckiej walkę z Kościołem, że pani będzie tego twarzą na przykład. Uśmiecha się pani, ale dobrze wie, że to będzie wykorzystywane. I kolejna sprawa, czy to w jakiś sposób nie podzieli państwa jako koalicję rządzącą? Mam tutaj na myśli Trzecią Drogę, czyli Polskie Stronnictwo Ludowe i Polskę 2050. No, gdyby była taka chęć faktyczna zlikwidowania Funduszu Kościelnego, to prawdopodobnie ten międzyresortowy zespół już wypracowałby jakieś konkretne zapisy, a tych nadal nie ma, dlatego państwo wychodzą naprzeciw tutaj z panią ministrą na czele.
Tak, ja nie wyobrażam sobie, żeby, szczerze mówiąc, żeby ten projekt miał nas podzielić, dlatego że jak słyszymy, minister Kosiniak-Kamysz nie zajął się sprawą, dlatego że miał więcej pilnych obowiązków w swoim resorcie, co jak słusznie zauważyła pani ministra, jest zrozumiałe, a marszałek Hołownia sam obiecywał przeprowadzenie rozdziału Kościoła od państwa i uzdrowienie tych relacji państwo-Kościół w Polsce. Więc to jest pierwsza sprawa. Druga, ja się uśmiecham, dlatego że my obiecaliśmy w kampanii w 2023 roku wszyscy, że sprawą funduszu kościelnego się zajmiemy, że ten fundusz kościelny zostanie zlikwidowany właśnie jako pewien symbol tej symbiozy, niezdrowej symbiozy między państwem a Kościołem, symbiozy, która przeszkadza po prostu też samym wierzącym. O tym mówią członkowie i członkinie Kościoła katolickiego, że trzeba z tym wreszcie zrobić porządek. I lewica zawsze stała na straży właśnie konstytucji i na straży dążenia do ucywilizowania tych relacji i wprowadzenia prawdziwego rozdziału Kościoła od państwa. Trudno, żebym jako kandydatka na prezydenta, który konstytucji ma chronić i który ma pilnować jej przestrzegania, nie mówiła także o tym aspekcie zawartym w artykule 25 Konstytucji. Ja bym raczej zadała inne pytanie. Czy inni kandydaci na prezydenta są gotowi poprzeć ten projekt? Czy są gotowi otwarcie powiedzieć tak, jesteśmy za przekształceniem Funduszu Kościelnego w system, który w sposób bardziej sprawiedliwy finansuje emerytury księży i jesteśmy gotowi wprowadzić cywilizowane relacje państwo-kościół, które wyeliminują te wszystkie patologie, które z coraz większym niesmakiem śledzimy w Polsce, śledzą je również wierni. Patologie polegające na ukrywaniu pedofilów, na wykorzystywaniu możliwości kupowania gruntów z bonifikatą na cele sakralne, na właśnie wysyłaniu nieprzygotowanych katechetów do szkół, nad którymi kuratorium i dyrekcja nie mają żadnej kontroli. To są sprawy, które po prostu trzeba załatwić. Sprawy, o które upominają się sami wierni, które dzisiaj powodują, że Kościół katolicki niepotrzebnie miesza się w politykę, próbując układać się jakoś z politykami, a do polityki mieszać się nie powinien. Zróbmy wreszcie z tym porządek, wejdźmy w pełni w XXI wiek i spełnijmy też zobowiązania, które daliśmy naszym wyborcom. Ja dzisiaj apeluję do wszystkich kandydatów na prezydenta, do pana Trzaskowskiego, do pana Hołowni, do pana Mentzena, żeby się w tej sprawie wypowiedzieli i poparli ten bardzo prosty i bardzo skuteczny projekt.
Dzień dobry, Wawrzyniec Zakrzewski, Radio Tok FM. Ja mam pytanie do pani ministry. Powiedziała pani, że nie wyklucza pani dyskusji na temat tego odpisu, tak? Znaczy chciałem się dowiedzieć po pierwsze, czy macie ewentualnie jakiś inny pomysł i czy w ogóle inaczej, czy w ogóle macie pomysł na to, żeby państwo miało wspierać związki wyznaniowe? Bo wszyscy eksperci, którzy się zajmują tą kwestią, wskazują na to, że największy problem będą miały małe związki wyznaniowe w przypadku likwidacji Funduszu Kościelnego. Czy macie jakąś propozycję inną, czy w ogóle, a może w ogóle nie chcecie, żeby z budżetu państwa szły jakiekolwiek pieniądze na te związki? To jest jedna kwestia. A druga kwestia taka, czy nie ma pani trochę wrażenia, że wchodzi pani na teren MSWiA, bo Fundusz Kościelny podlega MSWiA i często jak się pojawiały różne projekty, chociażby wspomnianego Władysława Kosiniaka-Kamysza o edukacji patriotycznej, to wszyscy się w moim mniemaniu słusznie oburzali, że wchodzi na teren ministry Nowackiej. Tak więc czy tutaj nie widzi pani jakiegoś problemu, jeśli o tą kwestię chodzi?
Kwestia emerytur, kwestia bezpieczeństwa emerytalnego, kwestia opłacania składek należy do kwestii w kompetencjach ministra właściwego do spraw zabezpieczenia społecznego, czyli ministra rodziny, pracy i polityki społecznej. Niezależnie od tego, że oczywiście fundusz kościelny to w budżecie jest pozycja ministra spraw wewnętrznych i administracji. I w żadnym wypadku nie mam takiego poczucia, że wchodzę komuś, nie mam zamiaru nikomu wchodzić w zakres jego kompetencji. Liczę oczywiście na współpracę wszystkich resortów, w tym także Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. W toku prac nad tym projektem jestem otwarta na uwagi, na sugestie. To, co my proponujemy w tym projekcie, to jest zmiana sposobu finansowania tych składek na zasadzie 50% ich procent odprowadzane jest przez samego duchownego, który ma jakieś dochody z tytułu pełnienia swojej funkcji, 50% przez jego w cudzysłowie pracodawcę, czyli kościół lub związek wyznaniowy. To jest ten mechanizm, który jest zawarty w tym projekcie. Jeśli byłaby taka wola, żeby państwo miało w jakiś sposób wspierać kościoły czy związki wyznaniowe z budżetu państwa, to tak, ścieżka pod tytułem odpis podatkowy od tych, którzy chcą finansować kościół czy związek wyznaniowy, jest warta rozważenia. Taką propozycję złożyliśmy także jako model likwidacji Funduszu Kościelnego w ramach międzyresortowego zespołu. Ona jest na stole i oczywiście jesteśmy skłonni o niej rozmawiać, ale jeśli nawet tego nie zrobimy, jeżeli nie ruszymy systemu podatkowego, jeżeli nie będzie otwartości i woli na to, żeby taki odpis wprowadzić, to to jeszcze nie powinno Tamować drogi do faktycznej likwidacji Funduszu Kościelnego i po prostu zaprzestania traktowania Funduszu Kościelnego jako ZUS-u dla kleru. Jeżeli wszyscy pracownicy muszą odprowadzać składki emerytalne, rentowe do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, nie ma powodu, żeby ksiądz, który odprawia pogrzeb, ślub, czerpie zyski z tacy, osiąga zarobek, tak, z tytułu pełnionej funkcji, nie miał partycypować on i jego pracodawca, czyli Kościół, w tych składkach.
Dzień dobry, Paweł Turski, Trójka, Polskie Radio. To ja będę na razie kontynuował wątek mniejszych związków wyznaniowych. Po pierwsze, to okej, to fajnie brzmi w przypadku Kościoła katolickiego, który ma dość dużo pogrzebów, dość dużo chrzcin, ale w przypadku mniejszych związków wyznaniowych tak dużo działalności te związki nie mają. Inną kwestią jest to, że duchowni w ten sposób stracą swoją niezależność, będą zależni od władzy zwierzchniej, no bo rozumiem, że ewentualne przekazywanie przez nas procenta podatku trafi do władzy zwierzchniej i stąd będzie przekazywane na składki duchownych. Czy to pani zdaniem nie zagraża w takim razie tym związkom wyznaniowym mniejszym, jak i duchownym, którzy mają mniej pracy, no bo będą wtedy bardziej zależni i już takich, powiedzmy, niepokornych, dobrych księży na parafiach także nie będzie?
Czy takie pytanie pan redaktor zadałby w stosunku do małego przedsiębiorcy i jego pracowników? Który to pracownik takiego małego przedsiębiorcy jest zależny od swojego przełożonego i od tego, czy ten przełożony wypełnia swoje prawne obowiązki w postaci odprowadzania składek na ubezpieczenia społeczne tego pracownika. Czy z jakiegoś powodu, jest jakiś powód, dla którego określona grupa społeczna, niezależnie od tego, czy przedstawicieli mniejszych czy większych związków wyznaniowych kościołów, miałaby być traktowana inaczej niż cała reszta obywateli. My mówimy tutaj o odprowadzaniu składek na własną emeryturę, na własną rentę. I nie ma powodu, dla którego mielibyśmy akurat kościoły czy związki zawodowe traktować w tym przypadku jakoś inaczej niż szkoły, szpitale, prywatnych przedsiębiorców, duże korporacje, mniejsze firmy.
Wyznaniowe.
Mamy oczywiście rozmaite ulgi, rozwiązania, można o tym dyskutować, no ale odczarujmy tą rzeczywistość, w której wszyscy obywatele składają się na finansowanie kościołów, do których niekoniecznie chcą należeć, wobec których mogą mieć różny stosunek. Nie ma powodu, żeby traktować ich jakoś inaczej.
I proszę mi wybaczyć, panie redaktorze, ale czy uważa pan, że dzisiaj zależność pomiędzy zwierzchnikiem kościoła czy danej parafii, a podległymi mu księżmi nie zachodzi?
No może...
To jest bardzo hierarchiczna struktura i niezależnie od tego, jak będziemy opłacać składki tych duchownych, ona pozostanie hierarchiczną. Nie będzie tutaj miało znaczenia, jak Jaki mechanizm przyjmiemy.
Znaczy ten argument podejmują eksperci.
To jest, ale tutaj nie będę w ogóle tego też się do tego odnosić, to jest sprawa wewnętrzna kościołów, jak sobie organizują tą pracę i na ile dają przestrzeń swoim kapłanom, żeby wykonywali tę posługę w najlepszy możliwy sposób i też byli niezależni.
Co więcej, panie redaktorze, ja rozumiem, że wdzięcznym tematem jest powoływanie się na mniejsze związki wyznaniowe, no bo to mniejsze to zawsze tak jakoś sympatyczniej brzmi, że trzeba pomóc i wspierać, ale prawda jest taka, że z Funduszu Kościelnego, ze środków Funduszu Kościelnego korzysta jeden największy kościół, Kościół katolicki. I no tak po prostu jest, takie są dane, takie są liczby, więc no, to nie jest tak, że jest to jakiś cios wymierzony w mniejsze związki wyznaniowe. Jest to po prostu realizacja zasady równego traktowania, równości wobec prawa, równości wszystkich obywateli i rezygnacji z pewnych przywilejów, które rozumiemy, skąd się wzięły. I rozumiemy, że te 75 lat temu była taka konieczność, potrzeba i pewnego rodzaju umowa związana z rekompensatą za utracone mienie, za utracone nieruchomości. No ale ta rekompensata w naszej ocenie została już wypłacona z nawiązką.
No i właśnie to bym chciał kontynuować, no bo przejęcie dóbr martwej ręki, muszę tutaj dopytać, te dobra nigdy nie zostały zinwentaryzowane, nie oszacowano dochodów, więc to miały być dochody.
Szanowni Państwo,
To albo trzeba by było oddać ziemię, albo wyliczyć koszty tej ziemi i to, ile zostało oddane z budżetu państwa w subwencji do kościołów i wtedy można jasno rozmawiać. Kościół podejmuje taki właśnie argument, że albo oddajecie ziemię, albo rozmawiamy na ten temat. A tutaj taki chyba, no dobra martwej ręki.
ale jakie ziemie?
Mówimy o tej sytuacji sprzed 75 lat.
Tak, 70, tak.
Panie redaktorze, zostało to oddane z nawiązką, naprawdę.
To na pewno będzie...
Oddawano nawet ziemię z terenów odzyskanych, na których polski Kościół nie miał majątków. Kosztem zresztą Polski powiatowej oddawano tereny należące do gmin, do mieszkańców,
No tak, tylko że umowa dochodziła dochodu, tak?
I przypominam też, że Kościół katolicki, że fundusz majątkowy miał być, przepraszam, fundusz kościelny miał być rekompensatą za te zabrane ziemię, a jednocześnie powstała i tak komisja majątkowa, która oddawała Kościołowi ziemię na prawo i lewo. Naprawdę nie musimy w nieskończoność po niemal 80 latach płacić kolejny raz za tamte grzechy. Czas, żeby iść do przodu, patrzeć naprzód. Żyjemy w XXI wieku, idźmy do przodu.
Dziękujemy bardzo.
Patrzę tutaj na nasze mówczynie. Wiem, że jest prezydium Senatu. Niestety będziemy musieli już kończyć, ale obiecuję tym osobom, które nie zadały pytania, że złapiemy jeszcze nasze mówczynie na setkach za chwilę, dobrze?
Tak. Od 4 minut, więc muszę iść.